Trzy psychologiczne triki, które sprawią, że będziesz bardziej szanowanym w sytuacjach towarzyskich. Po pierwsze, mówiąc, koncentruj się na wzbogacaniu konwersacji. Mówienie więcej tylko po to, by pokazać się jako ekstrawertyk, bez dodawania żadnej wartości do rozmowy, sprawia, że ludzie traktują cię mniej poważnie. Natomiast mówienie mniej, ale wnoszenie wartości do rozmowy sprawi, że to ludzie będą cię szanować i traktować poważniej. Po drugie, zwracanie uwagi na pozytywne aspekty sytuacji. Gdy ktoś mówi w negatywny sposób, na przykład, że Polska to taki upadający kraj, pełen korupcji, skieruj rozmowę w stronę optymizmu. Polska rozwija się gospodarczo szybciej niż lokalni sąsiedzi i właśnie takie odnajdywanie dobra, nawet w tych złych sytuacjach, sprawia, że ludzie będą darzyć cię większym szacunkiem. I po trzecie, za każdym razem, gdy ktoś śmieje się z ciebie, mówiąc o twoich wadach, śmiej się z nim i pokaż mu swoją kolejną ułomność. Pokaże to, że jesteś pewną siebie osobą, co zwiększy twój szacunek w sytuacjach społecznych.